Dzień dobry, panie Michale.
No siema, cześć.
Pan Michał, czyli dobrerowery.pl we własnej osobie dzisiaj, jak jesteśmy z panem Michałem, to będziemy rozmawiali o rzeczach.
Tak jest. O plecakach albo o plecaku jednym, czyli o plecaku stricte dedykowanym pod e-bajki. Myślę, że to jest ciekawy produkt, bo nie ma tego za wiele na rynku, tym bardziej ja nie kojarzę, żeby był którykolwiek dedykowany do e-bike'ów, a dodatkowo z protektorem na plecy, czyli coś dla użytkowników tych najcięższych elektryków, fully, ciężki teren.
A teraz powiem ci, ponieważ wiem, że zaraz wyskoczą tutaj obrońcy polszczyzny prawdziwej. Nie mówimy dedykowany, bo wszyscy mówią dedykowany, a mówi się przeznaczony, stworzony dla albo zaprojektowany specjalnie, ale unikamy słowa dedykowany.
Przeznaczony. Człowiek się całe życie uczy.
Tak będziemy i tak wiem, że ciężko zapamiętać, ale tak to wygląda.
Dobrze. Co do plecaka, tak jak już wspominałem, plecak jest stricte pod rowery elektryczne. Od zewnątrz możemy zobaczyć taką specjalną kieszeń pod wyświetlacz z e-bike'a, wyścielona w całości takim miękkim materiałem, żeby ten wyświetlacz się nie zarysował. Więc to jest pierwsza z takich głównych różnic pomiędzy tym plecakiem a klasycznym FR Trailem, a dodatkowo w tej kieszeni z tyłu, odpinanej do samego dołu, jak to właśnie bywa w boku, żeby ten dostęp był jak najlepszy, jest specjalna kieszeń na baterię, wyścielana takim miękkim materiałem, żeby też ta bateria nam nie uszkodziła jakichś tam elementów, które będziemy jeszcze wozić, gdyż ona sama sobie jest dosyć ciężka.
Au, ależ patent. Ale to jest ciekawy temat, bo wyobrażam sobie, ile osób zwariuje, jak usłyszy o temacie plecaka dla e-bike'ów.
No słuchaj, jest potrzeba, jest produkt, tak?
Dokładnie, o to chodzi.
Wiele ludzi potrzebuje drugą baterię, gdyż na takich e-bike'ach pokonują jakieś długie dystanse i potrzeba po prostu drugiej baterii, która będzie na plecach w zapasie, albo tudzież trzeciej, bo na przykład mogą być dwie w rowerze, a trzecia w plecaku i wtedy już mamy rower na uber dalekie trasy.
A to jest
Dodatkowo się też znalazła w tym plecaku fajna sprzączka na ładowarkę, czyli tutaj mamy baterię, obok ładowarkę, całość możemy spiąć pasem i jeszcze jest całkiem fajna kieszonka z takim breloczkiem na kluczyki do e-bike'a. Więc to jest też ciekawa rzecz, a tak to
sprytne. Masz ją blisko baterii, a jak wiemy, kluczyk jest potrzebny właśnie tam, gdzie jest potrzebna bateria.
tak, wszystko co jest do baterii jest w jednym miejscu, czyli kluczyki, ładowarka, bateria i to moim zdaniem jest fajne, mi się to podoba i ja bym to kupił, jakbym miał e-bike'a.
Tak. To jest w ogóle ciekawy temat, bo a propos zasięgów w e-bike'ach, możemy rozszerzyć ten temat dzisiaj. Ostatnio mamy znajomego, który jeździ z nami na gravelu na Pinarello elektrycznym, czyli na gravelu Pinarello. I to jest ciekawy temat, ponieważ tam jest fazuła. A fazuła ma dużo plusów, bo fazuła jest lekka, fazułę można wymontować razem z baterią silnik z roweru w kilka chwil, ale mamy teraz po raz pierwszy takie powiedzmy, real life experience, jeżeli chodzi o używanie tego na żywo.
No właśnie ja w życiu na tym nie jeździłem. To wspomaga w taki sam sposób jak zwykły elektryk, czy to jest...
Tak, różnica jest tylko taka, że tak naprawdę jak przestajesz pedałować, to w sensie jak przestajesz pedałować, to silnik sam sobie cię nie zwalnia, bo on jest bezszczotkowy i on nie powoduje, nie ma oporów.
Wiem, o co chodzi.
Natomiast faktycznie sprawdziliśmy, jak to działa, jeżeli chodzi o baterie i zasięgi, panie kolego. Jest tak, że jeździmy na gravelu, jest 2-3 stopnie na plusie, jest totalne bajoro, jest ciężkie, są duże opory, 30 parę do 40 km max i bateria. I to nie są duże góry.
O, i dead.
I dead, no. Więc tak to w praktyce wygląda.
No ale tam jest chyba też mniejsza bateria niż w standardzie, bo to nie jest chyba 500, czy tam teraz to i 750 chyba są w ogóle nawet.
Jest mniejsza, bo ona jest schowana w ramie. Tak, to jest malutka bateria. Trzeba by zobaczyć, nie mam, nie, ręki sobie nie dam uciąć, ale jeżeli akurat chcielibyście kupić Pinarello w elektryce za 40 tysięcy złotych czy ileś, to z fazułą mogę wam od razu powiedzieć, że tak w trudnych warunkach w zimnie 30 parę do 40 km.
Druga bateria.
To jest maks, jeżeli chodzi o wspomaganie, więc nie ma tutaj zmiłuj się. A potem wchodzi do gry taki plecak, całe na czarno i możecie działać. No. Ale to jest ogólnie temat. Myślę, że produkty dla fanów elektryków będą się u nas pojawiały coraz częściej. No bo co by tu nie mówić, wbrew temu, co w internetach przeciwnicy wszystkiego, co nowe wypisują, dużo tych rowerów się sprzedaje.
Dużo się sprzedaje, cały czas tego przybywa.
I to jest też
Rowery są coraz tańsze, coraz bardziej dostępne i część ludzi kupuje nawet taki rower jako taki fun bike. W zasadzie drugi rower do zabawy, nie?
do miasta, do dojazdów i do zabawy, nie?
No do wszystkiego, nie? W zasadzie.
I to jest coś, czego...
Nie interesują cię opory toczenia, nic, po prostu kupujesz fulla, <laughs> jeździsz po nim po mieście, tuczysz go na krawężnikach z oponą 2,8 i to jest super.
To jest coś, co często z perspektywy osób, które, nie wiem, nie widzą tego na co dzień, nie pracują w sklepie rowerowym albo nie znają rynku, no możecie tego nie dostrzegać, ale z perspektywy, tak jak Michał, sklepów rowerowych, to e-bajki stają się czymś dużą, że tak powiem, dużym wolumenem, jeżeli chodzi o sprzedaż.
Tak. I o dziwo w większości to są po prostu fulle. Ludzie to kupują do wszystkiego. Mimo tego, że gdzieś tam lepiej by się sprawdził trekking czy krosówka w elektryku, nie, to jest cały czas full.
Często widać.
I to w sumie, no i ma to niby sens, no bo tak naprawdę gdzieś tam te opory toczenia to wszystko cię naprawdę nie interesuje, a masz mega wygodny rower, nie? Po prostu ugina się pod tyłkiem i...
A to jest fakt, że bardzo często widzę takie rowery obwieszone jakimiś takimi bagażnikami, gdzie normalnie to lepszy byłby trekking, a to jest po prostu...
Tak, ale nie wiem, czy zauważyłeś na przykład teraz w Treku, przecież oni wypuścili fulla, który ma w standardzie bagażnik, podnóżkę i tak dalej, więc to wszystko w tą stronę idzie i to wynikło chyba z potrzeby po prostu, nie z jakiejś tam logiki, tylko po prostu ludzie chcą, no to niech mają, bo przecież jak my zaczęliśmy sprzedawać haibike'i elektryczne fulle, to pierwsze pytania to była a podnóżka, a sakwa, a to, a tamto.
Tak. Na pierwszy... A to jest piękne, bo jak popatrzycie na ten rower,
To był rower, który my wiedzieliśmy, że jak on od nas wyjedzie, to on w życiu nie zazna terenu. On nigdy nie wjedzie w teren.
będzie jeździł w mieście i to świetnie widać po tym treku.
Dokładnie. Z sakwami.
Jak na niego popatrzycie na pierwszy rzut oka, to wygląda jak full trailowy, a jak na niego wsiądziecie, to się okazuje, że ma główkę pionową jak po zderzeniu ze ścianą No i pełno mocowań do wszystkiego, więc będzie więcej myślę, że na dobre rowery akurat na tym kanale elektryków pewnie będzie z czasem trochę więcej.
Dokładnie. No, także trendy są dziwne. Tak. Tym bardziej pojawiło dużo fajnych akcesoriów się pojawiło, różne jakieś tam pokrowce na baterie, takie rzeczy, więc to jest całkiem spoko.
Dokładnie.
Coś będziemy pokazywać.
Dozo!
Trzymajcie się.